Powiem tak, wpakuj się dzisiaj w kłopoty, wpakuj się w problemy.
Ewangelia według świętego Łukasza. Postanówcie sobie w sercu nie obmyślać naprzód swej obrony. Ja bowiem dam wam wymowę i mądrość, której żaden z waszych prześladowców nie będzie mógł się oprzeć ani sprzeciwić. A wydawać was będą nawet rodzice i bracia, krewni i przyjaciele, i niektórych z was o śmierć przyprawią. I z powodu mojego imienia będziecie w nienawiści u wszystkich, ale włos z głowy wam nie spadnie. Przez swoją wytrwałość ocalicie wasze życie.
Dzisiejsze Słowo Boże mówi o problemach, ale o takich problemach, których powodem jest Jezus Chrystus. Bo to z Jego powodu, z powodu Jego imienia, z powodu takiego jawnego, odważnego stanięcia po Jego stronie w swoim życiu, czekają nas prześladowania, trudności, ośmieszanie, nawet nasi najbliżsi będą nas wydawać. No niełatwe to słowo, to jest właśnie słowo takie dość kłopotliwe, ale z tymi problemami wiąże się konkretna obietnica naszego Pana, bo Pan mówi, ale włos z głowy wam nie spadnie i co więcej, przez swoją wytrwałość ocalicie wasze życie. Także jeżeli dzisiaj chcesz doświadczyć tego, że jest ktoś, a tym kimś jest Twój Bóg, kto troszczy się w sposób szczególny o Twoją głowę, o Twoje życie, o Twoje włosy, każdy szczegół tego dnia. Jeżeli chcesz swoje życie ocalić, to wpakuj się w kłopoty, wpakuj się dzisiaj w problemy i zachęcam Cię do tego, żebyś dzisiaj się jawnie opowiedział po stronie Jezusa Chrystusa, żebyś się dzisiaj Go nie wstydził, nie bał się tych problemów, nie bał się tych kłopotów, a doświadczyć tego niesamowitego, doświadczyć rzeczywiście takiej przyjaźni ze strony Twojego Pana. On stanie po Twojej stronie, jeżeli Ty dzisiaj będziesz miał Jego imię w swoim sercu, na swoich ustach. Wpakujmy się w te problemy, wpakujmy się w te kłopoty, aby przez naszą wytrwałość ocalić nasze życie. Dobrego dnia, pięknych problemów Ci dzisiaj życzę, takich problemów z Jezusem w centrum. Amen.